Witajcie. Zanim rozpoczniemy rozwiązywać to zadanie, chciałbym, żebyście zwrócili uwagę na pewną rzecz. Jeżeli mamy jakąś liczbę, która składa się z iloczynu innych liczb, na przykład tak jak tutaj szóstka, to 2 razy 3 do potęgi nt, to możemy to sobie rozpisać jako a do nt razy b do nt. No i działa to też w drugą stronę, na przykład jakaś liczba podniesiona do tej samej potęgi co inna liczba może zostać zapisana jako iloczyn tych liczb podniesione do tej samej potęgi. Więc zastosujemy te sposoby działania tutaj w dwóch zadaniach, w pierwszym i w drugim. Zróbmy pierwsze zadanie na dwa sposoby. Pokażę Wam dwa. Pierwszy, zastosujemy to w tę stronę, czyli mamy 2 do trzeciej razy 3 do drugiej przez 2 do drugiej razy 3 do drugiej, bo szóstka do drugiej to jest 2 razy 3 do drugiej, czyli 2 do drugiej, 3 do drugiej, zgodnie z naszym wzorem. Teraz jak już mamy takie zadanie, to możemy sobie skrócić. Tak, przez 3 do drugiej, a tu wykonać działanie na potęgach. 2 do trzeciej przez 2 do drugiej to 2 do pierwszej, czyli 2. Zróbmy to zadanie na drugi sposób. Zauważmy tutaj, że nie mamy tego działania, ale możemy je zrobić, bo 2 do trzeciej to inaczej 2 do pierwszej razy 2 do drugiej. I oczywiście dopisujemy całą resztę. Teraz, jak mamy 2 do drugiej razy 3 do drugiej obok siebie, możemy sobie to wymnożyć. I mamy razy 6 do drugiej. Na dole też jest 6 do drugiej i możemy to skrócić, a 2 do pierwszej to nadal 2 tak jak było. Teraz ogarnijmy pierwiastki. Też możemy to zrobić na dwa sposoby. <clears throat> Zacznijmy od tego, który się nasuwa w pierwszej kolejności, mianowicie tego, co pokazałem wcześniej. Czyli jak mamy tę samą potęgę, w tym wypadku mamy... A, nie napisałem na literkach. Jeżeli mamy sytuację, że mamy iloraz dwóch literek, albo inaczej dwóch różnych liczb do potęgi, to możemy to rozpisać na iloraz potęg poszczególnych tych czynników. Tak, czyli jak mamy 2 trzecie do n, to możemy sobie zrobić 2 do n przez 3 do n. Analogicznie tu mamy 50 do 1 drugiej przez 2 do 1 drugiej. Czyli możemy to zapisać pod wspólną potęgą, czyli pod wspólnym pierwiastkiem. Równa się pierwiastek z 25, czyli 5. Możemy to też zademonstrować po prostu zapisując te potęgi.
Czyli mamy 25 do 1 drugiej, bo 50 przez 2 to 25 i dalej liczyć na potęgach. Lub możemy ewentualnie wyciągnąć pierwiastek z 50, czyli mamy pierwiastek z 25, czynnik przed pierwiastek równa się pierwiastek z 25 to jest 5, pierwiastek z 2 zostanie, na dole jest pierwiastek z 2, skracamy, wynik to 5. Wybierzcie sobie którąś z tych trzech metod, albo wszystkie trzy przećwiczcie, dajcie znać, jak Wam wyszło. No i przejdźmy do obliczeń ostatniego zadania. To sobie lekko przesuńmy. Tutaj w sumie żadnej z tych zależności nie zastosujemy, więc pozamieniajmy sobie wszystkie te liczby na potęgi dwójki. 16 to jest 2 do czwartej. Do 1 trzeciej. No, już widzę, że będzie ciężko, albo i nie. Ciężko powiedzieć. Potem mamy 2 do czwartej do 1 czwartej. No i na koniec dwójeczka do pierwszej. Wykonajmy te działania na potęgach. Zacznijmy od tego. Mamy 2 do czwartej do 1 czwartej to jest 2 do pierwszej i na dole mamy 2 do pierwszej. Możemy to skrócić przez 2 i zostaje nam 2 do 4 trzecich. Zgadza się. Możemy to zrobić na dwa sposoby. Albo to zapisać pod pierwiastkiem trzeciego stopnia jako 16, czyli wrócić w sumie do tej wartości, co była wcześniej i wyciągnąć czynnik przed pierwiastek. Też zademonstruję jak. 8 razy 2 równa się pierwiastek z 8 jesteśmy w stanie wyciągnąć, to jest 2 i zostaje pierwiastek trzeciego stopnia z 2. Ewentualnie możemy sobie wziąć to miejsce i zapisać jako 2 do pierwszej razy 2 do 1 trzeciej. 2 do pierwszej to 2, a 2 do 1 trzeciej to jest pierwiastek trzeciego stopnia z 2. Wybierzcie sobie metodę, dajcie znać, którą lubicie. Nie zapomnijcie o lajkach, jeżeli Wam się podobało i zapraszam do następnego odcinka.